Cały postępowy świat obiegło sensacyjne odkrycie. Terroryzm ma jednak coś wspólnego z islamem. Taką wstrząsającą tezę postawił na łamach Die Welt niemiecki uczony Reinhard Mohr. Nie spotkała się ona jednak z uznaniem niemieckich mas robotniczych. Żadne nowinki nie są w stanie zachwiać świeckiego dogmatu o rozdziale terroryzmu od islamu. Przeciwko tezom Mohra wystąpił na łamach Sueddeutsche Zeitung Ronen Steinke, który w szczerych, prostych słowach ostrzegł niemieckich robotników i chłopów przed szkodliwymi odkryciami. Ten, kto poważnie traktuje religijne motywacje zamachowców, wpada w zastawione przez nich sidła. Również Frankfurter Allgemeine Zeitung potępił odchylenia reakcyjne i wyjaśnił, że nie ma żadnego problemu z islamem. Tak, zagrożenie jest tylko ze strony kaczystowskiej Polski, która nie chce przyjmować uchodźców. I to jest prawdziwe wyzwanie dla Europy. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.
Час придет конец походам, но прежде чем уйти к домам своим родным.